I tak, 3, 2, 1, 0, jesteś na kanale Miss Nicole. Dzisiaj mamy zamiar kupić magiczny zestaw od nieznajomego. Zestaw ten pomoże nam przywołać ducha nocnego domu i Bogdan zdecydował się go kupić.
Właściwie zdecydowaliśmy to kupić razem.
Nie wiem, ty zamawiałeś. Jednak z jakiegoś powodu sprzedawca wskazał miejsce poza miastem i powiedział, że nie będzie obecny przy zakupie. Sprzedawca przesłał nam współrzędne i teraz jedziemy w to miejsce. Nie wiem, co tam będzie się działo, ale jestem ciekawa.
Ziomki, co wy planujecie? Jakieś przedszkole? Nicole, nawigacja wskazuje mi, że to jest to miejsce.
Co, już dotarliśmy?
Tam, 300 metrów stąd znajduje się najstraszniejszy łuk w mieście. Oczywiście wiecie, jak wybrać miejsce na zakupy.
O, nieważne. Dobra, wychodzimy. Woo! Jeśli to, co kupiliśmy za 100 euro zadziała, to dopłacę jeszcze 50.
Jeśli to w ogóle zadziała, zwrócę ci to 50.
Przy okazji zauważyłam, że niezależnie od tego, jak dziwne miejsce znaleźliśmy we Włoszech, morze zawsze jest po drugiej stronie.
Ta, jest 35 stopni. O, zobacz, tam jest cień.
Chodźmy, wejdźmy tam. A, jaszczurka!
Wydawało ci się.
Niby to jest to samo miejsce, co na mapie, ale poza zapachem nie widzę tu nic dziwnego. Śmierdzi.
O, zobacz, pudełko tam jest. Napis nie otwierać. Ale czemu? Przecież to kupujemy, musimy to otworzyć.
Tak, sprzedawca oczywiście jest logicznym człowiekiem.
A może to jest czarownica?
A to co, list? Dla nas? Tak, sprzedawca nie jest zbyt gadatliwy. Najdziwniejszy, jakiego spotkaliśmy najpewniej.
Co tam jest? Czytaj!
Tak, witajcie u sprzedawcy tajemniczych przedmiotów. Po pierwsze gratuluję zakupu, a po drugie składam kondolencje. Tak, ma dosyć specyficzne poczucie humoru. Nie radzę ci używać tej rzeczy, ale jeśli jesteś bardzo ciekawy, rób co chcesz. A po co to sprzedawać, żeby leżało na półce, czy co? Najważniejszą rzeczą do zapamiętania jest jedno. Jeśli użyjesz tego, nie ma odwrotu. To urządzenie, które zmienia twoje życie tak jak wcześniej.
Brzmi jak instrukcja z AliExpress na rzeczy za $1.
Dobra, otwórzmy to szybko, ale nie ja, bo się boję.
Jak zwykle ucieka na kilometr. <gasps> Dużo przewodów i dlatego nie miałem otwierać? Dobra, Nicole, możesz wrócić, nie ma tu nic takiego.
Jesteś pewny? Jeśli to jest twój żart, to nie wiem, co ja ci zrobię. Tak, wygląda jak antena telewizyjna mojej babci. Dobra, zobaczmy w domu, co to jest. Jest też trochę przewodów. Myślałam, że to pracuje na Bluetooth.
I co, odebraliście swoją super tajemniczą paczkę?
Tak, tutaj jest to chyba trochę jak antena od telewizora.
Myślałem, że będzie tam coś niebezpiecznego, a to tylko jakiś kawałek żelaza.
O!
Co się stało?
Chyba kogoś uderzyłam.
Chodźmy to zobaczyć.
Czekaj na mnie!
Kurczę, to jest bardzo nieciekawe. Kogo tam uderzyłaś? Co to było? Co to jest?
Czy uderzyliśmy kogoś w masce?
Nie, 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 nie zakładaj tego, nie.
Nie zakładaj tego, proszę.
Może być przeklęta albo zatruta. Ta, dobry pomysł i w ogóle jest brudna. No i co robimy? Uderzyliśmy kogoś czy nie?
No, chyba nie.
No nie widać tutaj nikogo. Co się w ogóle stało? I co, widzicie kogoś?
A, no ja tutaj nikogo nie widzę. Może to był jakiś mały pieseczek.
Pies w masce? Nie brzmi realistycznie. Dobra, wracamy do auta. Ej, a weźmy to ze sobą.
Nie ja.
Ja też nie. Kurczę, zawsze ja.
I co tam?
Nikogo nie było, tylko jakaś maska.
Więc dlaczego ją zabraliście?
Nie wiem, przyda się jako rekwizyt.
Dobra, jedziemy. Dziwne to.
Słuchajcie, a dlaczego w ogóle chcieliście kupić tę rzecz?
Po prostu niedawno przyszedł do mnie duch.
Jaki duch?
Duch kobiety, nocny duch tego domu jest właśnie tym, co chcemy przywołać.
Serio?
Tak, mówię ci, zaraz pokażę ci filmik, jak to właściwie było. Ziomki, właśnie wstałam i nie rozumiem, dlaczego wstałam. Mam wrażenie, że coś chrząka, coś spada. Ale słucham i nic nie chrząka, ani nie opada. Mam takie bardzo silne uczucie niepokoju. Nawet nie mogę patrzeć w lustro, bo wiecie, jak w horrorach jest. W takich momentach ktoś stoi z tyłu, a ja będę się bać, nie będę mogła spać. No, wiecie, nie chce mi się w ogóle wychodzić i nie chcę szukać. Choć wydaje mi się, że nic się nie dzieje. W ogóle nie chcę wychodzić poza łóżko. Wiecie, nawet jeśli w szafie nie będzie nikogo. Wiecie, jak jest w tych wszystkich bajkach o Babie Jadze. Tam ktoś jest. Tam najpewniej ktoś jest. Ale wiecie, nie wiem, czy to robić. Jeśli coś mi się stanie, to przekażę mój kanał Kiki albo Michaelowi. Nie wiem komu. Bardzo kocham oba psiaki. Tak. I. Hopa! Halo? Notatka? Co to za notatka? Idź do piwnicy. Idziemy. Ziomki, nawet nie założyłam klapek, żeby nie hałasować. Chyba nie ma tu piesków. <gasps> O matko! Ziomki, tam jest jakiś cień. A, przymknę drzwi, żeby światło nie przeszkadzało. Tak. Coś zielonego. Muszę włączyć latarkę, właśnie mnie olśniło. Tak, z latarką jest jeszcze straszniej. Tutaj ktoś może być. Nie ma. Może w salonie ktoś jest. Tu też nikogo nie ma. Nie chcę nikogo obudzić, więc nie będę głośno. Może tutaj? Dobra, rozpakujmy się.
Rozpakujemy? Co? Co to jest? Na pewno zabraliście dobrą rzecz? Przecież to jakieś bibeloty są. Nie rozumiem tego.
Kabli?
A w instrukcji niczego nie było, prawda?
Właśnie, nie było instrukcji.
No to rozpracujmy to sami.
To chyba jakaś lampa?
No i co, rozpracowaliście to?
Tak, musieliśmy majstrować przez pół godziny, ale wydaje się, że to zadziała.
Tak, ale działa tylko po podłączeniu. Trzeba będzie chodzić z kablem. Nie przemyśleli tego. No, włączmy to, zobaczmy. A, nie działa. Czemu nie działa? Nie wiem, wszystko podłączyłem. A do gniazdka podłączyłeś? Tak, podłączyłem.
Tak, przez chwilę wydawało mi się, że jest to zły pomysł. I proszę, zły pomysł.
I zapłaciliśmy za to 100 euro.
Bogdan, rozumiem, że teraz oczywiście nie mam zamiaru dopłacić ci 50.
A tak bardzo liczyłem na nocnego ducha, chociaż wolałbym chyba 50 euro. A słuchajcie, przejdźmy się po domu i spróbujmy. Może zacznie piszczeć albo coś. Ta, dobra, spróbujmy.
Chodźmy, chodźmy dalej. Szkoda, że nie pokaże nam to, jak wygląda duch. Może zaświeci czy coś?
A chodź tam, chodź tam. Dawaj w tę stronę, o tu.
Tak, czekaj. Może w ogóle jest na suficie. I pomyśl o tym, że teraz tak głupio się wspina. Nie, nie ma jej na dole, na pewno nie. Uważaj, to się rozpada! No i się rozpadło. Tak, a co jeśli jest pod kanapą?
A w ogóle jest jakiś sygnał czy nie? Pokaż.
Ajajaj.
To służy chyba do wydłubywania oka. Kurczę, zepsuło się.
Bogdan, składałam to pół godziny.
Sprzedali zepsuty, co?
Bogdan, daj mi to! Czekaj, daj mi to! No ty nie powinieneś był tego robić! Działaj no! Generalnie trzeba patrzeć na aplikację. No, aplikacja też pokazuje, że tu niczego nie ma. Nie wiem, chyba powinniśmy po prostu to wyrzucić, bo na pewno tego nie zwrócimy. To my to połamaliśmy.
Dobra, idę popływać. Co mam robić?
Ach, nie wyszło. Cały dzień zmarnowany. I w ogóle, co ja mam zrobić z tymi kijami? Można podłączyć do telewizora, ale nie będzie działać. W zasadzie to w ogóle nie działa. A co jeżeli duch nie jest na piętrze, ale kryje się właśnie tutaj? Muszę zalogować się na swój telefon i zajrzeć do aplikacji. Gdzie telefon? Gdzie aplikacja? Tak, może tutaj? Nie, póki co czysto. Tak. Co to ma być? Kto to? Dlaczego światło miga? Duchu! Duchu, czy to ty? Czy to żart? Bogdan, jeśli to żart, to cię zabiję! To samo zagrało! Nie mogę tego znieść, starczy!
No dobra, co oglądamy? Myślę, że Szybcy i Wściekli, co? Kurczę, ja chcę Johna Wicka. Ja nie chcę Johna Wicka, chcę Szybkich i Wściekłych. Dawaj kamień, papier. Dawaj. Kamień, papier, nożyce. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Oglądamy Johna Wicka. Kurczę!
Ziomki, ziomki, właśnie się dowiedziałam!
Odsuń się, nie widzę telewizora. No właśnie, a czego się dowiedziałaś?
W końcu w naszym domu jest duch. Widziałam go, wezwałam go i zadziałało.
<laughs> Znowu nas prankuje.
Przed chwilą w tamtym pokoju, a może w całym domu migało światło.
U nas nic nie migało, nie sądzę. U nas było wszystko okej. No nie wyszło nam z tym urządzeniem, daj spokój, mamy dość tych wybryków już na cały dzień. No, wystarczy.
Powiadomienie przyszło.
No i co tam? Do mnie też przyszło. O, do mnie też przyszło.
Duch został wezwany, spodziewajcie się gości.
Czekajcie, mam to samo. A ty? Tak. A wiecie, co to znaczy?
Co to znaczy?
To znaczy, że Nicole nas prankuje i bardzo chce, żebyśmy uwierzyli, że to jest duch. A, to spoko, już wszystko rozumiem. Ta, rozgryźliśmy to. Nicole, twój plan się nie udał.
No, ale do mnie to też przyszło.
Przecież mogłaś to wysłać sama do siebie.
Jak? Przecież mam tylko jeden telefon.
No Nicole, przyznaj, że to żart.
Ziomki, to nie jest żart, to nie jest żart, to jest duch. Jeśli go nie wypędzimy, stanie się coś strasznego.
A najstraszniejsze jest to, że jej nie wierzymy.
Dobra, czekajcie tutaj.
Okej, w porządku.
Tak, ziomki, nie mogę ich po prostu przekonać. To już zrozumiałam, ale jestem pewna, że ten duch przyniesie nam mnóstwo problemów. Dlatego musimy szybko go znaleźć i się go pozbyć. A jak to zrobić? Starą, dobrą metodą. Pójdę teraz i rozsypię mąkę po korytarzu, co będzie wskaźnikiem. Wskaźnikiem, bo jeśli duch wejdzie w mąkę, pozostaną ślady. Albo przeleci nad nią i rozrzuci wszystko w powietrzu. Coś w tym stylu. Tak więc idźmy po mąkę i rozwiążmy tę sprawę. Tak, ziomki, plan pułapki na mąkę. Wzięłam tę mąkę, która leży tu prawdopodobnie przez pół roku. Nikt z niej nie korzysta, więc pójdzie na szczytny cel. I tyle. To drzwi do pokoju, a właściwie mojego pokoju. Tu korytarz, a to mąka. Teraz rozsypię mąkę, powiem chłopakom, a my usiądziemy i poczekamy. Dobra, ruszamy. Szkoda by było, gdyby nikt się nie pojawił i trzeba by było sprzątać tą mąkę. Tak, otwieramy i wysypujemy trochę mniej niż połowę opakowania. Ziomki, spójrzcie, jak to wyszło. Wydaje mi się, że wyszło całkiem nieźle. Dobra, jestem gotowa, aby powiedzieć o tym planie chłopakom.
Ziomeczki, a może pójdziemy zobaczyć? Siedzimy tu już jakieś 15 minut, co myślicie? No, chodźmy. A duchy chodzą szybko czy nie?
No, myślę, że szybko.
Ja myślę, że bardzo szybko. Przecież potrafią przechodzić przez ściany. Tak, i zazwyczaj pojawiają się kiedy chcesz i gdzie chcesz.
Oczywiście, to duchy mogą robić, co chcą. No w sensie, są trochę jak powietrze.
Jeśli twoja mąka zadziała, będę w szoku.
Ja też. Tak, dobra. Zobaczmy, jak wyszło.
Co? No co jest? A to co? To tak było czy jak?
Nie, tak nie było! Dokładnie to wysypałam i starannie ubiłam.
Czyli ktoś przeszedł i co? Zostawił ślady?
Tak, to nawet nie są ślady, ale jakby wiatr, rozumiesz?
Dziwne ślady. A może to była Kiki?
Kiki jest jak wiatr, byłyby ślady łap, stóp.
Ty byłaś z nami cały czas.
Tak, rozsypałam to i przyszłam do was.
A może to był jednak on?
Kto, duch? I co, że ona nie kłamie?
Tak, nie kłamię wam, nie kłamię!
No to są naprawdę dziwne ślady. A może on siedzi teraz w pokoju? Chodźcie, sprawdzimy.
Nie.
To znaczy, że straciłaś pokój. Twój duch go zabrał. To taki żart, to jest wiadomość. Duch zajął pokój Nicole. <laughs>
Tak, na początku mama pozwoliła mi mieszkać samej, a teraz będę mieszkać z duchem.
A dawajcie, kamień, papier, nożyce. Kto pierwszy otworzy drzwi?
Nie, zawsze przegrywam w tej grze, proszę!
Tylko nie ja.
Ja nie.
Kurczę.
Ty. Oh.
Nie chcę tego robić. To jest bardzo trudne zadanie. A wy gdzie idziecie? Zbadaj to sam, sprawdź to sam. No i super. Dzięki wielkie. Szybko czy powoli?
Szybko, szybko.
Na trzy. Raz, dwa, trzy. No i co tam? Bajzel!
A, to moje, nie martw się.
Wydaje mi się, że nikogo tu nie ma. Nic nie jest przewrócone, nie ma żadnych znaków obecności. Ale kto zrobił te ślady? Jeśli to prawdziwy duch, to musimy go złapać, bo nie pozwoli nam żyć.
Łapiemy, łapiemy.
Wszystkie duchy, które mieliśmy, nieustannie nas goniły.
Ziomki, odczuwam nagły niepokój.
Ja też strasznie się martwię. Tak, tylko nie panikujcie, po prostu nie panikujcie. Jeśli w domu jest duch, to gdzie może się ukryć?
W szopie?
W wannie?
Tak, może być wszędzie.
Jeśli tak, to nie możemy być na otwartej przestrzeni, musimy się schować i nie wychodzić na otwartą przestrzeń. Zamknij drzwi, szybko! Na razie jesteśmy bezpieczni w tym pokoju.
Jesteś pewny?
A może jest w szafie? O nie. Albo nie, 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 nie otwieraj tego, po prostu tego nie otwieraj. Nie otwieraj tego, ta szafa jest straszna. Dobra, ziomeczki, chodźmy jak najciszej do salonu i będziemy na niego czekać za kanapą. A potem będziemy działać zgodnie z jakimś planem, który wymyślimy.
Czy kiedy my na niego czekamy, to on będzie czekał na nas?
No ale potem będziemy długo szukać, myślę, że z 3 dni.
No dobra, spróbujmy.
Dobra. Musimy mieć plan przechwycenia ducha. Ruszamy, tylko cicho. Uważaj, nie nadepnij na to.
Zaraz będę latać jak duch.
Tylko nie rób hałasu. Idziemy. Mówiłem ci, żebyś nie robiła hałasu.
Ty też nie hałasuj!
No dobra, właź do góry, ale cicho, cicho. Dobra, zastanówmy się, gdzie się schować. Nie wiem, macie jakieś pomysły? Może tam, może tam, do kurtek. I zmieścimy się tam.
Może nie w trójkę, żeby nam było łatwiej się ukryć w jednym pomieszczeniu. Oh.
Dobra, to dawaj, ty ukryj się tam.
Nie, ja idę w kurtki.
Dawaj, ty w kurteczki, a ty, Bogdan, idź za zasłony, a ja pójdę za kanapę. Gotowi? Bogdan, ale ty jesteś głupi. Ja wchodzę tu. Gotowi? Chyba jest dobrze, ale jestem w najbardziej widocznym miejscu. Co? Czekamy.
Ziomki, jestem z Kiki, ona się strasznie boi. Ziomki, przyszedł.
O, mamo!
Ziomeczki, patrzcie. To coś mieszka w naszym domu. Serio?
Dzięki Bogu, że Kiki jest ze mną. To jest gdzieś tam.
Był tak blisko mnie.
Co to jest? On tam jest!
Żeń, mam plan. Jest nas trójka, a ten potwór jest jeden. Odwróćmy jakoś jego uwagę. Dobra, dawaj, na stole jest woda. Wylej ją gdzieś po pokoju. Atakujemy. Raz, dwa, trzy. Aaaa! Łap go, łap go! Co, gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on wyparował?
A gdzie jest maska?
Nie ma maski, to tylko pościel. Co się stało? Jak on mógł zniknąć?
Co to ma być? Przecież było tuż obok nas!
Co robić?
A...
Może poszedł do piwnicy?
Ziomki, przegraliśmy!
Nie, nie przegraliśmy.
Całkowicie przegraliśmy!
Spokojnie, spokojnie, wszystko jest okej. Jest okej, wszyscy się boimy. Ale to było coś kompletnie niezrozumiałego. Potrzebujemy planu. Ja tam nie wracam.
Nie ma opcji, ja tam nie wrócę.
Ja też nie chcę iść do tego domu, ten dom jest przeklęty. Zgadzam się z tobą.
Nie mamy domu, ale magnes na wszystkie problemy.
To ironia losu, że duch wyrzucił nas z własnego domu, a teraz zmuszeni jesteśmy siedzieć gdzieś pod drzewami. Musimy pomyśleć, jak go złapać. No niby jak go złapać?
Nie wiem, nie mam zupełnie planu, co powinniśmy zrobić, ale może internet nam pomoże.
Dobry pomysł.
To oczywiście obrzydliwe, ale internet wie więcej od nas.
Google używa słów kluczowych. Duch, białe płótno, biała maska, duch, który zadomowił się w domu, duch domu.
Duch domowy osiedla się w cudzych domach. Przychodzi tylko wtedy, gdy jest potrzebny. Na wezwanie i próbuje wyrzucić właściciela z domu, z jego własnego domu.
O kurcze.
Ziomki, jak myślicie, czy to przypadek, czy nie? Siedzimy teraz pod jakimś drzewem i nie planujemy wracać do domu.
No dokładnie, nie możemy wrócić. Chcemy, ale nie możemy, bo ktoś łazi tam w białym obrusie.
Najwyraźniej mu się udało.
No i zgubił swoje białe wdzianko. Może jakiś rytuał go wygoni. Jak go wygnać z domu? Czytaj.
Jeśli go zignorujesz, na pewno zniknie, a może nawet wyparuje. Najważniejsze, by go ignorować i nie okazywać, że się go boisz.
Jak to zrobić? To niemożliwe. Ta, oczywiście. Ignorować ducha. Super.
Czekajcie, to ma sens. Jeśli go zignorujemy, to może on zignoruje nas. Duch jest zależny od uwagi. Wszystko jest w waszych rękach. Ten typ ducha nie lubi tłumów i pożądane jest, aby było jak najmniej ludzi. Im więcej ludzi, tym staje się silniejszy. Powodzenia.
Musimy się rozdzielić.
Kurczę, nie lubię się rozdzielać.
Żeby wyłapał nas po kolei.
No, jeśli nie będziemy się go bać i będziemy go ignorować, to nas nie złapie.
I co, chcecie go ignorować? Każdy osobno?
A co, zgadzamy się na mieszkanie na zewnątrz, bo przejął nasz dom? Myślę, że nie.
Dobra, jak coś będziemy w kontakcie. Kto gdzie idzie?
Idę do pokoju malować się.
A ty gdzie idziesz? A ja idę do piwnicy naprawić rower. Dobra, lecę. A ja idę na zewnątrz.
Tak, co by tu robić? Jedzenie pomaga w uspokojeniu. Potrzebuję jedzenia. Jak bardzo to kocham. I nawet o potworach nie chcę myśleć. Chyba miałam gdzieś też M&M'sy. O, tutaj są. Tak. Zajadanie strachu jest cudowne. Nawet jeśli teraz zdecyduję się mnie przestraszyć, wolę jeść słodycze niż się bać. Tak. Jakby tu zabić czas? Gdzie mój laptop? Czy zabrał go duch? W sumie to wygodne, jeśli coś nie wyjdzie, możesz zrzucić to na ducha. Ach, tak, co tam mamy? Jakiś nowy program telewizyjny do oglądania? Tak, posiedzę teraz kilkadziesiąt godzin, obejrzę kilka sezonów i duch odejdzie. Geniusz! Dobra, lecimy. Już mnie brzuch boli od tych słodyczy, nie przemyślałam tego. I już mam dość oglądania serialu. Nudzi mnie to. Najważniejsze, że nikt w tym czasie nie przyszedł. Tak, uspokój się. Straszniejsze od tego, że się otworzyły, jest to, że jest tam straszny syf. Duchu, wybrałeś złą szafkę. No i przyszedł. Kurczę. No dalej, co jeszcze zrobisz? Czy keyboard znowu zacznie grać? Mamma mia. Spokojnie, spokój jest najważniejszy. A tak w ogóle co to ma być? Czy on kontroluje cały dom? Czy mamy problemy z prądem? Aj, mały palec! Kto włączył telewizor? O wow, pierwszy raz to widzę! Chwileczkę, muszę go zignorować. Może to zadziała. Spróbujmy. Nic się nie dzieje. Wszystko w porządku. Nie widzę go, nie ma go. Jak jest blisko. Oj tak, pójdę na mały spacer na zewnątrz. Albo jakiś film zobaczę. Żegnaj!
Tak, jeszcze $100 i ten rowerek będzie wyglądać jak prawdziwa laseczka. A w ogóle dawno nie widziałem ducha. Może on w ogóle nie istnieje. Może te ślady zostawiły psy. Kto wie? Ta, prawie gotowe. Kto tam jest? Co to było? Tak, spokojnie, spokojnie. To wszystko wyobraźnia. Tak, spokojnie. To wszystko w mojej głowie. Nic się nie wydarzyło. Uff, po prostu oglądaliśmy horrory i dlatego się boję. Mam kolumnę. Tak, muszę włączyć muzykę. Trzeba to zrobić głośno, żeby nic nie słyszeć. O, dobra nuta. Ta, dobre rozwiązanie, jak uczył mój tata. Jak ktoś stuka w aucie, daj muzykę na maksa. Ej, a to co? Kto zgasił światło? Nie rozumiem, czemu ono miga. Nawet muzyka tu nie pomaga. Co tutaj się dzieje? Aaaa! Czego chcesz? No dawaj! Co? Gdzie on się podział?
Ziomki, właśnie robiłam makijaż.
Co się stało? Przyszedł do mnie do piwnicy, prawie się biliśmy. O, wziąłem kij i zacząłem wymachiwać. Chyba coś rozwaliłem, ale zniknął.
Czekaj, jak on może być w kilku miejscach jednocześnie?
To duch może poruszać się po całym domu. Czekajcie, to znaczy, że jeśli może być gdziekolwiek w dowolnym czasie, to może być tu i teraz, w tym domu.
Ale...
Co się stało? O, chyba złamałem kolano, nie mogę się ruszyć. On tu idzie!
Ziomki, powiedzcie mi chociaż, dlaczego poszliśmy do rogu, a nie do wyjścia?
Zostawcie mnie, nie mogę dalej biec. Nie zostawimy cię tutaj! Jak mamy bez ciebie uciec? On tu idzie! Już po nas! Nadchodzi! Co mamy robić?
Ziomki, jedyne co pamiętam z tego tekstu to to, że jeśli zdewaluujecie jego moc, rzucicie na niego zgniliznę, upokorzycie go, nie będziecie się go bać, to może całkowicie zniknąć, jego moc spadnie i tak dalej.
A, jest coraz bliżej!
Cicho teraz. Zaczynamy nasz plan. Nie jesteś straszny! Nie boimy się ciebie!
Tak, za każdym razem udawaliśmy, że się boimy. Tak, nawet masz byle jaki strój. Duchy powinny być czarne. A, jest jeszcze bliżej, to nie działa. Sami go nie pokonamy, jest jeszcze bliżej. Sami sobie nie poradzimy, musimy się zsynchronizować. Razem krzyknijmy, nie boimy się ciebie!
Nie boimy się ciebie!
Nie boimy się ciebie!
Nie boimy się ciebie!
Głośniej!
Nie boimy się ciebie! Nie boimy się ciebie!
Nie boimy się ciebie!
Nie boimy
się ciebie!
Nie boimy się ciebie!
Nie boimy się ciebie! Nie boimy się ciebie!
Nie boimy się ciebie! Nie boimy się ciebie!
Ciebie!
My się ciebie nie boimy.
Co? Co? Gdzie on zniknął?
Co?
Co? Co znowu? Znowu została tylko maska! Patrzcie!
Co?
Dzieciaczki myślą, że pokonają starego ducha.
Co to za dźwięk?
Ale małe dzieci bardzo się mylą. Do zobaczenia następnym razem. Będzie ciekawie. Do zobaczenia.
O kurczę.
I 3, 2, 1, 0.